Zadanie dwudzieste szóste, matura dwa tysiące osiemnaście, poziom podstawowy, sierpień. Rozwiąż nierówność. No dobra, przyglądamy się naszej nierówności i pada pierwsze pytanie, czy tu jest jakiś wzór skróconego mnożenia? Niestety nie. W takim razie, żeby to rozwiązać, musimy mieć miejsca zerowe, a zatem musimy policzyć tą naszą ulubioną deltę, czyli b kwadrat odjąć cztery a c, czyli w naszym przypadku to będzie b kwadrat, czyli trzydzieści sześć, odjąć cztery razy jeden, no to nie piszę, razy minus szesnaście, no to napiszę razy szesnaście i tu zmienię sobie znak. Czyli wychodzi na to, że cztery razy szesnaście to jest sześćdziesiąt cztery plus trzydzieści sześć to jest po prostu sto. To jest nasza delta. W takim razie mamy x jeden i x dwa. No to x jeden to jest minus b. Napiszę. Odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, czyli w naszym przypadku to będzie minus b, czyli będzie minus sześć. Odjąć pierwiastek z delty, czyli dziesięć przez dwa. Czyli mamy minus szesnaście na dwa, czyli to jest minus osiem. No i x dwa to jest minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli wychodzi na to, że mamy minus sześć plus dziesięć na dwa. W takim razie mamy dziesięć odjąć sześć to jest cztery, na dwa to jest dwa. I to są nasze miejsca zerowe. Mamy do czynienia z tutaj funkcją, czy równaniem kwadratowym, czyli wykresem tej funkcji będzie parabola. Mamy dwa miejsca zerowe, minus osiem i dwa. W takim razie ramiona skierowane w górę, bo a jest dodatnie, no to lecimy, hop, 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 hop. No, mniej więcej trafiłem. I nas interesuje, gdzie ona będzie mniejsza od zera. Czyli gdzie nasza parabola jest pod osią x, bo to oczywiście jest oś x. I to jest tutaj. Czyli należy napisać, że x należy od minus ośmiu do dwóch. Nawiasy okrągłe, bo te krańcowe wartości nie należą, tak? Bo było mniejsze od zera, a dla dwójki i dla minus ósemki to równanie wynosi zero.